Mikołaj Polak, Radio Euro dwa tysiące szesnaście. Dzisiaj rozmawiamy z wybitnym polskim piłkarzem Januszem Kupcewiczem. Jest pan zachwycony meczem Hiszpania-Holandia, niespodziewanym i nadzwyczaj wysokim wynikiem. Można powiedzieć, że Holendrzy ubili Hiszpanów.
Chyba wszyscy są zaskoczeni niesamowicie. To jest no, wielka niespodzianka, ja uważam, jeżeli chodzi o rozmiary tego meczu i znaczy wyniku tego meczu, bo nikt na pewno na świecie się nie spotyka, nie, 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 nie spodziewał pięciu, pięciu bramek strzelonych przez Holendrów, jedną przez Hiszpanów. Z tym, że moim zdaniem w sumie w sytuacji, jakiej były przynajmniej w pierwszej połowie i z gry, to Hiszpanie zdominowali w sumie Holendrów i praktycznie oprócz tej sytuacji, co Sneijder miał w siódmej minucie sam na sam, trafił prosto w Casillasa, to Hiszpanie ten mecz do przerwy powinni prowadzić różnicą dwóch, trzech bramek.
No właśnie, zaskakująca postawa, dobrze zagrał Van Persie i Arjen Robben. Jak pan myśli, czy to już jest koniec Hiszpanów po tym pierwszym meczu, czy jednak się podniosą z kolan?
Nie, no to jest zbyt w sumie dobry zespół, żeby w sumie już, już po pierwszym meczu mówić o końcu Hiszpanów. No na pewno w sumie wynik no, jest wielkim zaskoczeniem, ale, ale ja myślę, że, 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 że jeszcze w sumie zresztą w R P A przegrali też pierwszy mecz ze Szwajcarami, co prawda nie w takich rozmiarach. No ale, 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 ale myślę, że jeszcze mają o co powalczyć. No, nie, ja co prawda nie oglądałem Chile wczoraj z Australią chyba trzy jeden, bo już późno to był ten mecz. No ale są w takiej grupie, że, że, że uważam, że mają jeszcze kolosalne szanse wyjścia, bo wygrywają obydwa mecze i wychodzą, a co będzie dalej, to dopiero się okaże. Co prawda wtedy mogą trafić na Brazylię, bo też bardzo ciężka w sumie układanka jest dla nich.
Mundial zapowiada się bardzo ciekawie po pierwszych meczach. Jak ocenia pan pracę sędziów?
Bardzo źle. I się, i się powiem panu szczerze, dziwię w sumie wypowiedzi w sumie szefa sędziów FIFA, który wypowiada się, że nie widzi żadnego błędu popełnionego przez Japończyka Yakaru Shimę, czy jakoś tam, nie wiem w sumie jak tam w pierwszym meczu inauguracyjnym przeciw, czy Brazylia, Chorwacja, która została po prostu, tak jak trener Chorwatów powiedział, że sędzia został przez niego nazwany złodziejem. No dla mnie to jest wielki skandal, to jest jedna rzecz, bo to jest ta bramka na dwa jeden, co byśmy nie mówili. Także Chorwaci zostali bardzo pokrzywdzeni. Następny mecz w sumie w Meksyk, Meksyk yy, yy, Kamerun. No, dwie bramki, z tym, że tutaj akurat można winić przede wszystkim bocznych sędziów tego jednego. Dwie prawidłowe bramki strzelone. Dobrze, Meksyk wygrał jeden zero, ale mimo wszystko fatalne znowu sędziowanie. No i tutaj w meczu Hiszpania, nie wiem, ja oglądałem kilka razy powtórkę, no możliwe, możliwe, że ja się mylę, ale, ale dla mnie karnego nie było w sumie dla, dla, dla Hiszpanów. Znaczy, wie pan, ja tutaj nie, nie mam w sumie w ogóle na Mistrzostwach Świata jakiegoś, powiedzmy, typu w sumie sędzi, zespołu, któremu bardzo bym mocno kibicował. Ja po prostu się cieszę, że co prawda yy, Po wielu błędach w sumie, ale, ale również yy, sędziowskich, ale, ale również i, i, i taka, taka piłka jest taka w sumie ofensywna, gdzie kibicom się powinno to bardzo podobać, no bo co byśmy nie mówili, w sumie w jedenastu, w trzech meczach jedenaście bramek, teraz w czterech meczach piętnaście bramek strzelonych. W tym po, po, poza tym trzy bramki nieuznane, także wszyscy powinni być zadowoleni, no a, a mecz w sumie Anglia-Włochy no również może być ciekawy. Ale mimo wszystko myślę, że, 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 że to nie tyle, że ja kibicuję, ale jakoś nie mam przekonania do Anglików. W sumie jestem przekonany, znaczy przekonany, po prostu myślę, że Włosi jednak sobie poradzą. Jeżeli nie zremisują, to wygrają ten mecz z Anglią. Znaczy ja, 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 ja wie pan, postawiłem sobie, na, jeżeli chodzi o niespodzianki, tutaj wielu dziennikarzy do mnie wydzwaniało, dawałem dużo wywiadów. Zobaczymy, czy to się sprawdzi, czy nie, bo to jest takie w sumie wróżenie z fusów, ale postawiłem na Holandię, Chorwację i Belgię, że będą te niespodzianki tych mistrzostw świata, które mogą dal-, bardzo daleko zajść i y, zdobyć medal. Ale na pewno, tak jak pokazują mistrzostwa świata, że na kontynencie y, amerykańskim, południowym, powiedzmy, czy na innych kontynentach oprócz europejskiego, oprócz R P A, no to tak wygrywali przeważnie południowcy, tak, z Ameryki powiedzmy. Co prawda Brazylia mnie nie przekonała w tym pierwszym meczu. Neymar też, wszyscy mówią, piękna, no, znaczy wielka gwiazda, no ale w tym meczu też nie zaimponował jakąś wielką grą, oprócz tego, że strzelił dwie bramki. No i Brazylia w sumie w tym meczu pierwszym, w sumie inauguracyjnym dla mnie osobiście, no, no, no nie zagrała za tak jakoś zachwycająco, mimo że wygrała trzy jeden, także no tutaj mimo wszystko stawiam, że, że, że jednak Euro-, Europa się pokaże. To jest moje zdanie.
Tak, i Marcelo strzelił pierwszą bramkę samobójczą dla Brazylii w historii Mistrzostw Świata. A czy panu w swojej karierze zdarzyło się strzelić bramkę samobójczą?
To znaczy ten, w drużynach seniorskich nie, ale, ale ten, ale w juniorskich tak. A to przeważnie są bramki nie, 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 nie do wyjęcia <laughs> dla bramkarza.